Siema, witam Was w kolejnym odcinku z serii Próbuję rzeczy, których zawsze chciałam. Jak widzicie, znajdujemy się w przepięknej kuchni użyczonej właśnie na nagrywki do tego filmu. I dzisiaj to chyba będzie taki pierwszy odcinek kulinarny na moim kanale. Swoją drogą możecie mi dać znać, jak się ogląda wam właśnie taki format. A może będzie więcej takich odcinków, pomyślimy. I robimy dzisiaj pierwszy raz, ja będę robić dzisiaj pierwszy raz sushi, jak widzicie tutaj po składnikach. Także zrobimy sobie mały przeskok w przeszłość i lecimy na zakupy. Ja już na nich, jak widzicie, byłam, ale teraz pokażę Wam przebitki właśnie z zakupów. Jesteśmy już pod Auchan, także lecimy po produkty. Całą listę mam w telefonie, także come on. Ogólnie będę robiła sushi z przepisu Nowciaxa, także jeżeli gdzieś go widzieliście, no to właśnie na jakimś jego odcinku. Jesteśmy na dziale, który nas dzisiaj najbardziej interesuje, czyli właśnie dział sushi. Mamy sos do ryżu, tutaj mamy sos wasabi, imbir różowy, tykwę. Dobra, i to tyle co pamiętam, więc teraz wrzucam e, po prostu mój spis produktów. Ryż do sushi na osiem arkuszy, czyli osiem rolek. Nas będzie dziewięć, więc bierzemy takie dwa. Sezam. To tutaj będzie taki sypany sezam. Masz?
I jest czarny. I jest jeszcze biały.
Bierzemy sobie mieszankę sezamu, właśnie czarny, biały, sos sojowy. O, sos sojowy bierzemy wziąć. On jest taki w małej buteleczce, o. Jak byliśmy ostatnio na sushi, no to właśnie tam był ten, ten zielony bierzemy. Lecimy teraz szukać tempury, nie pomaga mi to, że nie mam okularów, bo ja już nic nie widzę. Mamy frytki Philadelphia, bierzemy naturalne i trzy stopnie. I jesteśmy już po zakupach. Zaczniemy sobie od ugotowania ryżu, bo na tym najwięcej czasu nam zejdzie. Musimy go trochę wypłukać, chwilę też poczekać, więc ja się zabieram właśnie za ryż i za chwilę będę już kroić produkty w międzyczasie, jak on będzie się już gotował. Ogólnie, jak wiadomo, kupowanie rzeczy na sam początek jest najbardziej kosztowne. Trzeba kupić wszystkie maty, sosy, po prostu to wychodzi najbardziej kosztownie, no bo wiadomo, później się już ich używa. Jeżeli chodzi o całość zakupów, to właśnie z Auchan wyszło dwieście trzydzieści złotych. To jest jeszcze nie wszystko, ponieważ kilka produktów zaraz mi jeszcze tutaj dojedzie. Także no, to tyle i lecimy. Zaczniemy od zrobienia ryżu, tak jak mówiłam, więc przesypiemy go sobie do garnka, bo musimy wypłukać skrobie. Kupiłam dwa opakowania ryżu, ale zużyjemy sobie na razie jeden, bo podobno wychodzi z tego i tak dużo. Co dalej? Zalewamy to letnią wodą trzy cztery razy do wypłukania, aż woda będzie po prostu jasna. Także lecę nalać wody.
I później wylewasz wodę jeszcze raz.
Wiem, oglądałam tutorial.
Drugi raz. To jest jedna z najważniejszych rzeczy, żeby właśnie wypłukać ten ryż. No i tak naprawdę ryż jest głównym składnikiem sushi, więc od tego wszystko zależy. Przelewamy przez sitko i wrzucamy z powrotem do garnka. I dolewamy teraz wody tyle samo, ile było ryżu. Ja tego nie zmierzyłam, ale na przepisie było tyle, więc lejemy całą szklankę również letniej wody i wlewamy do tego ryżu. I jeszcze troszeczkę, tam gdzieś tyle. Dajmy, o, okej. Także zostawiamy to sobie na dziesięć minut. Ja zajmę się w tym czasie przygotowaniem produktów, także ogarnę sobie marchewki, awokado, surimi. Jeżeli chodzi o ogórka, najważniejsze jest, żeby miąższ wyciąć, czyli przekrajamy sobie tak na pół na pół i potem wykrajamy miąższ, a resztę kroimy tak samo jak paluszki surimi. Minęło już dziesięć minut, także możemy sobie zostawić nasz ryż do gotowania. Dajemy na mały gaz, na szóstkę. Czekamy, aż zacznie nam się gotować. Gdy już zacznie, odliczamy dziesięć minut i przez te dziesięć minut to się nam dalej gotuje. I później odkładamy na piętnaście minut. Dajemy teraz dwie łyżki sosu do ryżu. Mieszamy i zostawiamy na piętnaście minut, aż nam temperatura spadnie. Dobra, i nakładamy teraz ręcznik, zostawiamy tutaj miejsce, żeby nam para uciekała, no i to niech sobie tak czeka. Ogólnie robię kilka rodzajów sushi i jednym z nich będzie keto, także zamiast ryżu użyjemy sobie kalafiora i właśnie za to się teraz zabieram. Musimy go teraz całego wykruszyć. Dobra, lecimy dalej i teraz czas na krewetki, które będę robiła w tempurze. One się nam już tutaj odmroziły, trzeba je teraz ogarnąć. I oczyszczone krewetki przekładam do miski. I przyprawiamy solą. Zaczniemy sobie od zrobienia tempury, także wsypuję sto gram do miski i dolewam sto sześćdziesiąt mililitrów lodowatej wody. Dobra, i mieszamy to do uzyskania takiej masy w sumie jak na naleśniki. Kalafior, który będzie naszym ryżem, blendujemy. Nie możemy też za bardzo, żeby nie był tak mocno rozkruszony, więc tak po prostu na średnio, nie? I teraz kalafior podsmażamy na pustej patelni, nic sobie nie nakładamy. Na takim średnim ogniu, żeby tego też nie przypalić. Dobra, zaczynamy z pierwszą rolką.
Będziesz miała widownię.
Kurde. Jeszcze mi nie wyjdzie, jestem tego pewna.
Paulina przyczepności.
<laughs> Lecimy z tym. Dobra, zaczynamy od moczenia rąk. Taka cisza.
I zostawiamy półtora centymetra od góry do sklejenia później. No ty gadać, jak nie mówię teraz.
Musisz mieć taką lampkę, kiedy możemy gadać, kiedy nie możemy.
Jo, światło czerwone, zielone. Dobra, lecimy teraz z serkiem Philadelphia i kładziemy go na środek. I układamy teraz łososia, dokładamy tykwę i awokado.
Lampka.
Wyszedł jakiś kulfon, ale spokojnie, to moja pierwsza rolka. I teraz bierzemy sobie wody, kładziemy, żeby nam się skleiło. I co, tak po prostu, tak? I tak. Pierwszą rolkę. Dobra, no to co, jedna gotowa. To tu położę na razie i lecimy z kolejnymi. Zrobię takie trzy i później przejdziemy do keto sushi i na końcu będzie z krewetkami w tempurze. Lecimy teraz level wyżej i robimy odwrócone sushi. Dzielimy sobie listki na pół, paskami do góry i ryż nakładamy teraz na całości. W ogóle ciekawostka, w Japonii sushi masterem są częściej mężczyźni, jakby w sensie tylko muszą być mężczyźni, dlatego że kobiety mają inną temperaturę rąk, przez co sushi może nie wyjść. Teraz bierzemy sobie mieszankę sezamów i sypiemy. I teraz przerzucamy to na drugą stronę.
Zapomniałem, że ja to kiedyś słyszałem.
Pyk. Na środek kładziemy serek, ogórka, paluszki surimi. Dodajemy też tykwę na środek. Ja już widzę, że się źle skleiło teraz. Ślimak będzie widoczny. W ogóle jak w restauracji się dostanie sushi, gdzie jest ślimak widoczny, czyli to takie przejście, łączenie, to znaczy, że jest źle zrobione sushi. <laughs> I teraz będzie źle zrobione sushi. Chociaż ej, nie.
Nie.
I mamy pierwszą y, odwróconą rolkę. Ej, serio, to wychodzi dobrze. No zobacz. Nice, dobra, zrobimy jeszcze jedną taką rolkę. Wracamy jeszcze do tego kalafiora, dodajemy tutaj dwie łyżki sosu sojowego. Mieszamy i wstawiamy do lodówki, a później już będziemy mogli tego używać. Lecimy teraz z keto sushi, więc zamiast ryżu nakładamy kalafior na całość.
Jedynie to stałem
Ciekawe, czy to się teraz tak sklei ładnie. Kładziemy ogórka na środek, awokado i łosoś. Zawijamy. Smażymy teraz krewety. Tutaj mam tempurę, mąkę pszenną, no i krewetki. Także dosmażymy je sobie i powkładamy je już tak luźno właśnie w pocięte sushi. Możesz pokazać, ile mi wyszło. I przypominam, że to moje pierwsze sushi. I maczamy krewetkę w mące. Najpierw obtaczamy w mące, tak. Dobra, maczamy w tempurze. I na patelnię. Wiecie, co to oznacza? Kroimy.
Dobra, przechodzimy teraz do części ozdabiania. Więc tak, wymyśliłam sobie, że na środek dajemy takie słoiczki. Jeden wlejemy sobie sos sojowy. Sos wasabi wlejemy sobie tutaj. Każdy będzie mógł sobie brać. I imbir. Tyle celujesz. No.
Ale wytniesz tam to wszystko, nie?
Oczywiście.
Ja nie wiem, czy wszystko nie będzie.
Druga przebitka będzie z sosami.
Dobrze, Marta. Które wybierasz?
Najlepsze sushi tylko u Pauli.
Prawej, powiedzcie, które was najbardziej...
Takie pyszne, że mam jeszcze sezam między zębami.
No ja... Ja ogólnie...
Z sezamem najlepsze, najbardziej mi smakują.
Pycha.
Paulina.
Mhm, dobra.
Czyni. Warto było.
Ten serek wyczuwalny.
Moim faworytem jest...
Marta?
Daję, że to z sezamem.
Sezam, to odwrócone.
Tak.
Magdaleno?
Z krewetką jest pysznie. Super.
Mama?
Sezam przebija wszystko.
Ale sezam też. Rewelacja.
Pycha.
Monia?
Ja też sezam.
No i teraz raptem wszystkie umiecie jeść pałeczkami.
Tata!
Ale ja też powiem właśnie, że z krewetką mega, mega dobre.
Mi najbardziej smakuje krewetka w górze niż coś.
Monia, czy wyczuwasz tę delikatność?
Yy, które jest naj... Ojej! Tak, oczywiście.
No.
Fantastyczne.
Dobra, i w tym filmie to by było na tyle. Dajcie mi znać, czy taki content wam się podoba. Jeżeli tak, to oczywiście zostawiajcie łapki w górę, komentarze i subskrypcje. Koniecznie dzwoneczkiem, żeby być z każdym filmem na bieżąco. A ja się z wami już żegnam i zapraszam do kolejnych filmów w mojej nowej serii. Bye!